Biało-zieloni zaczęli mecz odważnie. Już w osiemnastej minucie padł pierwszy gol. Niestety niefortunnie dla Bełchatowa, gdyż był to gol samobójczy w wykonaniu Patryka Czerecha. Gospodarze utrzymywali przewagę w pierwszej połowie. Szymon Pietrzak w trzydziestej piątej minucie trafił z rzutu wolnego w poprzeczkę. Ten sam stały fragment siedem minut później wykonał Jakub Piela. Strzelił celnie, jednak bramkarz sparował piłkę do boku. Damian Ślesicki w czterdziestej czwartej minucie zmylił bramkarza i tak Warta zakończyła pierwszą połowę z wynikiem dwa zero. Po zmianie stron obraz gry nie uległ zmianom. W siedemdziesiątej siódmej minucie Jakub Janiszewski zagrał efektownie na lewo, a Michał Karlikowski oddał celny strzał. Pięć minut później mogło być jeszcze lepiej, ale rzutu karnego po faulu nie wykorzystał Bartek Kręcichwost. Jego mocne uderzenie obronił Jakub Tomkiel. Warta Sieradz umocniła się na czwartym miejscu w tabeli. Teraz zespół Marka Przybyła pojedzie do Radomia na mecz z Bronią. To spotkanie już w piątek, szesnastego maja o godzinie osiemnastej. A my zapraszamy na kolejny mecz na stadionie w Sieradzu już dwudziestego pierwszego maja na godzinę szesnastą. Biało-zieloni zagrają z G K S Wikielec.
Witamy na pomeczowej konferencji prasowej meczu dwudziestej dziewiątej kolejki Betclic trzeciej ligi grupy pierwszej, w którym to Warta Sieradz pokonała trzy do zera G K S Bełchatów. Są z nami trenerzy obu zespołów, trener gospodarzy pan Marek Przybył i trener gości pan Patryk Rachwał. Proszę w pierwszej kolejności o komentarz do dzisiejszego spotkania trenera gości.
Dzień dobry. W pierwszej kolejności chciałbym e, pogratulować trenerowi i zespołowi Warty zdobycie trzech punktów. E, Nie chciałbym e, za bardzo na gorąco po takim meczu e, oceniać, bo mógłbym powiedzieć coś za mocno, mm, więc e, zostawię to tak, że mm, e, pogratuluję trenerowi i nie będę oceniał tego meczu, bo e, nie da się meczu wygrać, kiedy strzela się samemu bramki e, i tak gra się e, w obronie, więc e, zostawię to tyle, także ja dziękuję.
Proszę teraz komentarz trener Warty.
Znaczy przed meczem z Bełchatowem powiedzieliśmy sobie w szatni i chcieliśmy takiej zrobić stabilizacji, jeśli chodzi o poprzedni mecz z Lechią, żeby te nasze mecze nie były rwane, żeby nie było sytuacji takiej, że jeden mecz wygrywamy, drugi remisujemy, przegrywamy i, i cieszę się, że byliśmy drużyną konkretniejszą, strzeliśmy trzy bramki, mogliśmy przejść jeszcze jedną, Bartek nie wykorzystał rzutu karnego. Myślę, że te sytuacje, które stwarzaliśmy tutaj, co trener powiedział, faktycznie wykorzystywaliśmy błędy w obronie, która, które się pojawiały i, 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 i tyle.